Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś przyszło powiedzieć dzień dobry w takich pięknych okolicznościach przyrody. Jeśli są w tej pracy jakieś fajne chwile, no nie, no nie mogę narzekać. Tych chwil jest naprawdę bardzo dużo. Ale jeśli są takie, które można zaliczyć do top, no to właśnie to jest jedna z tych top chwil. Na pierwszym miejscu, możecie w to wierzyć bądź nie, jest jednak uśmiech klienta, jak otrzymuje auto od nas, jak przekazujemy po odbiorze i mówi, no takiej jakości to się nie spodziewałem. Pięknie auto wygląda i to jest najfajniejsza chwila. Natomiast na drugim miejscu mogę zaliczyć takie momenty, kiedy jesteśmy w takich miejscach jak tutaj. To jest miejscowość Füssen. Końcówka Bawarii na granicy z Austrią. I tu nas przywiodła pewna oferta do salonu B M W, którą wypatrzył pan Wiesław. Pan Wiesław mieszka pod Zieloną Górą. Wypatrzył sobie auto na końcówce Bawarii. No i zlecił nam najpierw weryfikację, a potem wspólny odbiór samochodu, który zakupił. Zaraz idziemy do tego salonu, jest godzina dziewiąta, jesteśmy umówieni około godziny dziewiątej na odbiór samochodu. Mniej więcej po miesiącu od weryfikacji. Byliśmy tutaj piątego czerwca. Po prostu pięknie. Oto nasz hotel Fischer am See u podnóża Alp. Koszmarnie drogi. Nie tak drogi, jak mówił Mateusz Borek, że gdzieś tam nocował teraz podczas Mistrzostw Europy w hotelu, w którym zwykle podczas meczów Bundesligi nocował i poprzednia noc kosztowała sto dziesięć euro, a teraz kosztowała ponoć tysiąc trzysta euro. No nie, to nie było tysiąc trzysta euro, chociaż też dużo. No tyle, że to jest miejscowość stricte turystyczna, a nie taka tranzytowa, gdzie nocują ludzie, którzy po prostu mają coś do załatwienia w Niemczech, wskakują na jedną noc i raniutko o szóstej już podążają dalej. Tu nawet śniadania są od ósmej serwowane. No więc nie dla takich ludzi, którzy jadą gdzieś i nocują przy okazji.
B M W sto dwadzieścia D, czyli dwulitrowy diesel sto dziewięćdziesiąt koni. xDrive, automat, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, siedemdziesiąt cztery tysiące pięćset dwadzieścia cztery przejechanych kilometrów i cena z ogłoszenia dwadzieścia osiem tysięcy osiemset euro. Jeden właściciel, osoba prywatna, od czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli przez prawie dokładnie trzy lata. W tym czasie wykonano pięć serwisów i wszystkie w salonie B M W Füssen, w którym to auto kupowaliśmy i w którym auto zostało sprzedane jako nowe. Bezwypadkowe, nielakierowane ponownie, szyby oryginalne. Wszystko tak jak lubicie. Trzeba też dodać, że pracownik tego salonu, który nas obsługiwał, to był najbardziej profesjonalny sprzedawca, z jakim mieliśmy kontakt w Niemczech od lat. Kontaktowy, miły, spieszył z wyjaśnieniem każdej wątpliwości. I przyznać trzeba, że to bardzo pożądana odmiana w stosunku do naszych codziennych doświadczeń i historii z naszej pracy, które Wam opowiadamy. Jedyny mankament? Auto podczas naszej weryfikacji było naprawdę brudne, ale mimo naszych obaw salon stanął na wysokości zadania i tak jak obiecali, że auto przy odbiorze, gdy przyjedziemy już z panem Wiesławem, będzie jak nowe, to tak właśnie było.
Wykonaliśmy dwie jazdy próbne. Jedną po placu, i ta jest nagrana, a druga w mieście, ale akurat trwał tam jakiś festyn. Było pełno spacerowiczów, rowerzystów i dzieci, a drogi kręte i wąskie, więc sami rozumiecie. Za to nagraliśmy dla Was test sprawności okien. Cała operacja odbioru auta, z uwagi na odległość, trwała aż dwa dni. dziesięć godzin jazdy w jedną stronę, dziesięć na powrót. Stąd konieczność noclegu. Pan Wiesław był z nami, ale wracał jako pasażer, gdyż nie chciał jechać jako kierowca, bo nie miał jeszcze doświadczeń z automatami i to byłby jego pierwszy raz. Do zobaczenia w Polsce. No i za tydzień, bo będzie kolejny film.